Moritz wpadł jak śliwka w kompot, zawiązując współpracę z Holendrami, a do tego Dan i Lenny są na niego obrażeni. Co w tym sezonie pocznie nastoletni baron narkotykowy? Porozmawiajmy sobie o trzeciej serii serialu Jak sprzedawać dragi w sieci szybko. Widać wyraźnie, że trzeci sezon historii o Moritzu Zimmermannie i jego internetowym biznesie narkotykowym to punkt zwrotny w całej tej historii. Wszystko od tego momentu może pójść w jedną lub w drugą stronę. Ale co tak naprawdę się w tym sezonie wydarzyło? W tym materiale porozmawiamy sobie o trzeciej serii serialu Netflixa. Będzie to recenzja i omówienie, więc pamiętajcie, w tym materiale mogą znaleźć się drobne spoilery. Zanim rozpoczniemy, mała ciekawostka. Już 3 sierpnia na Netflixie pojawi się serial dokumentalny o Maksymilianie Schmidcie, czyli pierwowzorze Moritza Zimmermanna, który naprawdę założył internetowy sklep narkotykowy o nazwie Shiny Flakes. Więc jeśli ta historia bardzo Was zainteresowała, już niedługo będziemy mogli poznać autentyczne wydarzenia, które faktycznie miały miejsce w Niemczech. Drugi sezon dość mocno zatrząsł naszą paczką przyjaciół, która rozkręcała MyDrugs, i seria numer 3 rozpoczyna się w momencie, w którym Moritz jest dogadany z Beeke i Marlene i w Rotterdamie skupia się na rozwijaniu MyDrugs, a jednocześnie Lenny, Dani i Kira czują się oszukani przez Moritza i postanawiają odciąć się od niego i rozpocząć własny biznes, który ma pomóc w zebraniu środków na specjalistyczne leczenie choroby Lenny'ego. Moritz jednak bardzo szybko zaczyna rozumieć, że biznes wymyka mu się spod kontroli. Myśli, że ciągle jest CEO swojej firmy, ale rzeczywistość jest troszeczkę inna. To panie z Rotterdamu dyktują mu, co ma robić, kiedy ma robić i jak ma robić. Okazuje się, że stawka jest coraz większa. W finale drugiego sezonu dowiedzieliśmy się, że Holendrzy się nie patyczkują i dążą po trupach do osiągnięcia swojego celu, a w środku tych wydarzeń znalazł się sam Moritz. A jak wiemy, tchórzliwy i niezdecydowany nastolatek nie należy do tych, którzy pod presją dokonują mądre decyzje. W tym sezonie dość długo Moritz jest poza paczką. Lenny, Dani i Kira próbują znaleźć sposób, aby zebrać pieniądze na leczenie Lenny'ego, bo jego stan się pogarsza, a Moritz próbuje znaleźć sposób, żeby nie zginąć, żeby nie narazić się Holendrom i nie zostać za to ukaranym. Jednak potrzebuje on pomocy Lenny'ego, żeby uruchomić MyDrugs 2.0. To właśnie od tego momentu wyraźnie zaczynamy widzieć, że przyjaźń między Lennym i Moritzem wcale nie zniknęła i mimo że czeka ich bardzo wyboista droga, to jest dla nich szansa. Ten sezon mocniej porusza kilka kwestii.
Bo nasi licealiści zbliżają się do matury i muszą zastanowić się, co chcą robić ze swoim dalszym życiem. Dan, mimo tego, że przedstawiany jest przez większość serialu jako ten głupi, ten, który zajechał tak daleko na swoim wyglądzie, dochodzi do wniosku, że on jednak chce iść na studia i chce być kimś. I widzimy, że jest też dobrym przyjacielem i chce pomóc zebrać środki na leczenie Lenny'ego. I tutaj pojawia się pierwszy bardzo ciekawy koncept. Młody Dan zaczyna sprzedawać swoje półnagie fotki na OnlyFans. I myślałem, że ten serial w specyficzny dla siebie sposób, ale jednak poruszy kwestię współczesnego cyber sex workingu i pokaże, jak to sprzedawanie zdjęć odbije się na psychice Dana, ale byłem naiwny, bo ten wątek bardzo szybko jest odrzucony na bok. A szkoda. Ojciec Moritza również zaczyna odgrywać większą rolę w tym sezonie, bo z tego popychadła, nieporadnego ojca, który próbuje wiązać koniec z końcem, staje się ojcem, któremu bardzo zależy na życiu swoich dzieci, na dobru swoich dzieci i posunie się do wszystkiego, aby o to zadbać. Oczywiście Moritz oszukuje swojego ojca, mówiąc mu jedynie, że handlował przez krótki moment marihuaną, choć rzeczywistość jest zupełnie inna. Natomiast to, jakie działania są podejmowane przez ojca Moritza, zaczyna być niezwykle interesujące. Co prawda nie ma za bardzo pojęcia o tym, co dzieje się wokół jego syna i jak radzić sobie w takich sytuacjach, ale na pewno jest to element, strona bohatera, której jeszcze w tym serialu nie widzieliśmy. Ze zdrowiem Lenny'ego jest coraz gorzej. Musi się pospieszyć, aby zebrać 1 000 000 euro, aby być w stanie wyruszyć na terapię do Los Angeles. I tutaj przez cały sezon nasi bohaterowie wpadają na różne pomysły, jednocześnie żaden z nich nie jest dostatecznie dobry i nie sprawia, że są w stanie zebrać konieczną kwotę. Jednak tutaj na pierwszy plan znów wychodzi przyjaźń między Moritzem i Lennym. Moritz postanawia zrobić wszystko, aby zebrać te pieniądze, jednocześnie coraz mocniej wpadając w sidła narkobiznesu i bardzo szybko, trochę za szybko, udaje mu się wybrnąć z interesu z Holendrami. To jest jedna rzecz, która wydaje mi się trochę niepokojąca, bo nie widzimy tak naprawdę żadnych konsekwencji do samego finału tego, że Moritz tak mocno był zaangażowany w biznes narkotykowy z dość groźnymi osobnikami. Moritz wydaje się nam, że w bardzo prosty sposób wykaraskał się ze swoich problemów i dopiero w finale dowiadujemy się, że nie do końca tak było.
Wydawać by się mogło, że nasz młody prezes firmy jest faktycznie odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu i że wszystkie zmartwienia odejdą w cień, a nasi bohaterowie będą mogli skutecznie przygotować się do egzaminów kończących szkołę średnią. Bardzo ciekawym jest to, że dopiero w tym momencie widzimy tak naprawdę, co ze swoją przyszłością chce zrobić Lisa. Jest to bardzo ważna postać w życiu naszego głównego bohatera, ale jednocześnie, jak okazuje się w finale, bardzo ważna postać z perspektywy całego tego serialu i jej narracji. Lisa stwierdza, że interesują ją ludzie, życie ludzi i chciałaby zostać dziennikarką, która będzie się ludźmi zajmować. W tym celu zaczyna zbierać informacje dotyczące całej narkooperacji Moritza. I widząc, w jaki sposób chce je wykorzystać, widząc, że tworzy esej, który ma jej pozwolić na dostanie się na studia w Berlinie, dotarło do mnie i jak się okazało słusznie, że to ona będzie w finale odpowiedzialna za całą narrację, którą widzimy, czyli całe tworzenie dokumentu o Moricie Zimmermanie i jego narkobiznesie. Okazało się to prawdą, więc dajcie mi znać, kto z was jeszcze w tym momencie zorientował się, że to Lisa jest inicjatorem tego b-rolla, w którym Moritz opowiada o swoim biznesie życia. Rozczarował mnie jednak trochę wątek Kiry, bo widzimy, że znika ona z życia Lenny'ego, kiedy jego zdrowie się pogarsza. Mamy wzmiankę o jej rodzicach, widzimy, że są prawdopodobnie bogaci, ale niestety nigdy to już nie wraca. Kira jest potrzebna w finale, bo nasi bohaterowie zaaferowani zbieraniem funduszy na leczenie Lenny'ego nie mają absolutnie pojęcia, co szykują dla nich Holendrzy i wraca w finale, aby pomóc chłopakom po raz kolejny wykaraskać się z problemów, ale jednocześnie wydaje mi się, że bardzo ciekawa postać została w pewien sposób zmarnowana. Teraz przejdźmy sobie do finału, bo okazał się on być naprawdę fantastycznie zorganizowanym odcinkiem. Najlepszym finałem spośród trzech sezonów i prawdopodobnie dość interesującym zakończeniem całej serii. Finał dzieje się na dwóch płaszczyznach. Mamy bal absolwentów, podczas którego nasi bohaterowie muszą stoczyć ostateczną walkę z Holendrami. Mamy także ojca głównego bohatera, który raz musi zmierzyć się z tajemnicą swojego syna, bo dowiaduje się wszystkiego o planie Moritza, o biznesplanie Moritza. Dwa, musi się też zmierzyć z konsekwencjami swoich czynów, bo podjął się ratowania swojego syna, jednocześnie zabijając dwie osoby. Jens w finale staje się postacią, której prawie że nie jesteśmy w stanie rozpoznać i naprawdę to połączenie dwóch wątków Ojca, który dba wyłącznie o to, aby nic złego nie stało się jego synowi, i syna, który zaczyna uświadamiać sobie, w jak potężne bagno się wpakował, a jednocześnie wpakował swoich przyjaciół i chce jak najmniejszą krzywdę im wyrządzić. To zestawienie wydaje się niezwykle ciekawe. Stawka rosnąca z każdą minutą finału, a także napięcie rosnące w tym odcinku, a jednocześnie rozładowywanie tego napięcia niezwykle ciekawym rodzajem humoru sprawia, że naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić ten trzeci sezon każdemu, kto zapyta mnie o to, czy go polecam. Historia kończy się w bardzo ciekawy sposób i zostawia nam delikatną furtkę na kontynuację, bo Moritz kończy w więzieniu, ale dostaje dość niski wyrok ze względu na to, że jest nieletni, co sugeruje, że być może wyjdzie z więzienia niedługo i będzie chciał kontynuować swój biznes, albo, co sugeruje ostatnia scena, Lenny będzie chciał go z tego więzienia wyciągnąć. Mamy możliwość kontynuowania tej historii. Pamiętajmy jednak, że również w tym miejscu kończy się prawdziwa historia Moritza Zimmermanna, czyli Maksymiliana Schmidta. I jestem ciekawy, czy Netflix odważy się kontynuować ten serial w przypadku, kiedy będzie musiał polegać całkowicie na wyobraźni swoich scenarzystów, tworząc autorską kontynuację tej historii. Na koniec muszę wspomnieć o narracji, bo powiedziałem o tym, że to Lisa jest inicjatorką narracji Moritza, którą widzimy po wydarzeniach. Moritz opowiada, jak doszło do wszystkiego tego, do czego doszło w serialu. Jednocześnie mamy drugą warstwę narracyjną, która pokazuje w sposób meta to, co dzieje się w historii naszych bohaterów. I o ile w poprzednich dwóch sezonach bazowała ona głównie na kolorach i wizualizowaniu wpływu narkotyków, bo głównie o narkotykach były te dwa sezony, o tyle teraz te metatropy są związane raczej z życiem naszych bohaterów i bardzo podobał mi się motyw, był niezwykle ciekawy, ale też zatrważający i smutny, kiedy Lenny wylądował w szpitalu i włączył swoją PS Vita. Widzieliśmy wówczas grę mówiącą o tym, jak chłopak z rakiem poruszający się na wózku musi zbierać pieniądze na swoje leczenie, a w prawym dolnym rogu ekranu mieliśmy gamera, który recenzuje grę, w którą gra Lenny.
To był świetny pomysł i też rozładowanie ciężkiej sytuacji życiowej naszego bohatera, z którą przyszło mu się w tym momencie zmierzyć. Właśnie za takie drobne elementy bardzo lubię ten serial. Trzeci sezon serialu Jak sprzedawać dragi w sieci szybko albo How to Sell Drugs Online Fast jest na pewno świetnym dopełnieniem całej tej historii. Będziecie potrzebowali ledwie 3 godzin, aby ten sezon obejrzeć. Jeśli nie widzieliście żadnej części, polecam wam całą tę historię, bo to raptem 9 godzin łącznie, 18 odcinków, a na pewno jeśli poszukujecie dobrej historii coming of age, nietypowej historii o dorastaniu, dojrzewaniu, szukaniu dla siebie ścieżki życiowej, a jednocześnie próbie udowodnienia, że jest się coś wartym, to ten serial jest doskonały. Teraz czekam na wasze opinie na temat trzeciej serii niemieckiego serialu Netflixa, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć!